Dzień dobry, mam na imię Marek. W dniu dzisiejszym pokażę Państwu, jak w łatwy sposób odczytać licznik na urządzeniu Konica Minolta C dwieście osiemdziesiąt siedem. Pierwszym krokiem, aby odczytać licznik, jest wciśnięcie przycisku domek. Po pojawieniu się ekranu, na którym znajduje się słowo licznik, wciskamy przycisk licznik. W tym momencie możemy odczytać ilość stron czarnych oraz kolorowych z ekranu urządzenia. Jeżeli chcemy wydrukować raport z tymi licznikami, musimy wcisnąć lista wydruków, wybrać format papieru, na przykład A cztery i wcisnąć przycisk start. Na tak otrzymanym raporcie możemy znaleźć numer fabryczny urządzenia oraz ilość wydruków kolorowych, ilość wydruków czarno-białych oraz całkowitą liczbę, która zgodna jest z informacją wyświetlaną przez urządzenie. Dziękuję.